Siemano, tutaj Sosna. Słuchajcie, zgodnie z obietnicą będę teraz Wam przedstawiał w kolejnych filmikach kolejne frakcje do Anno Domini 1666. Tym razem będzie o kozakach. Ja wiem, że to będzie niekoniecznie chronologicznie, bo już w sprzedaży jest frakcja osmańska. Natomiast teraz w najbliższym czasie właśnie do sprzedaży trafiają kozacy. Ja wiem, że dla wszystkich tych, którzy wsparli nas w czasie akcji Kickstarterowej i w czasie akcji na Wspieram, to nic nowego, bo już tych kozaków mają, ale wielu z Was jeszcze tych zestawów nie ma. Poza tym wiele osób po prostu kupiło tylko sam zestaw podstawowy. Więc jakby teraz chciałbym się skupić, dzisiaj opowiem o kozakach, w kolejnych filmach będą kolejne frakcje, będą najemnicy i tak dalej. I zgodnie także z obietnicą, którą dałem w poprzednim filmie, zdradzę, uchylę takiego rąbka tajemnicy odnośnie tych prac nad tymi zestawami, które pojawią się w przyszłości, tych, których na Kickstarterze na Wspieram nie było. No ale wróćmy do samych kozaków. Słuchajcie, o frakcji generalnie, skąd się wziął pomysł na kozaków i co było naszą inspiracją? No to jest oczywiście bardzo proste, no to jest to powieść Henryka Sienkiewicza, a właściwie cykl powieści Henryka Sienkiewicza. I pojawiają się, wiadomo, że w naszej grze pojawiają się te postacie, które znacie z kart powieści albo z filmu Ogniem i Mieczem. Słuchajcie, sami kozacy. Pierwsze primo, co robią kozacy w Wiedniu? No wiadomo, że akcja gry dzieje się w Wiedniu, natomiast co robią tam kozacy? Jest to taka bardzo prosta historia. Otóż, tak jak ja już mówiłem, w czasie elekcji, w czasie wyborów nowego cesarza pojawiają się posłowie także z tych państw, które jakby nie są bezpośrednimi sąsiadami Imperium, znaczy Imperium Habsburskiego, ale są to wszystkie te państwa, które chcą przy okazji elekcji załatwić jakieś swoje interesy. Kozacy nie są tutaj wyjątkiem. Pojawiają się w Wiedniu po to, żeby spotkać się z delegacją Imperium Osmańskiego, żeby przedyskutować bardzo ważną kwestię, jaką jest oddanie kozaków i całej Ukrainy pod protektorat Wysokiej Porty. No, Wysoka Porta to było XVII-wieczna, XVI-XVII-wieczna nazwa Imperium Osmańskiego. Teraz jakby same zasady, kim są kozacy, na pewno już wiecie. Te osoby, które grają w Ogniem i Mieczem, to znają tą frakcję bardzo dobrze. I inni, no, oglądaliście film, czytaliście książkę, więc doskonale wiecie też pewnie z lekcji historii. Teraz tak, w naszej frakcji kozackiej oczywiście szefem jest Jurko Bohun. Jurko Bohun to młody, młody kozak, ma 26 lat. Od dziecka był już wychowywany w obozie wojskowym, brał udział w kampaniach. Jego debiut taki militarny to bitwa pod Ochmatowem. Jest on synem pułkownika, znanego pułkownika kozackiego Iwana Bohuna. Natomiast w tym momencie został wysłany przez Piotra Doroszenka, czyli hetmana kozackiego, aby był dowódcą eskorty Mazepy, który Mazepa reprezentuje właśnie kozaków w czasie, będzie reprezentował kozaków w czasie rozmów z posłami Imperium Osmańskiego. Jako postać w grze Bohun jest bardzo zwinny, jest bardzo sprawnym szermierzem, ma bardzo fajne zdolności, w szczególności takie, które dotyczą możliwości jakby odrzucenia wszystkich kart w czasie szermierki. Może nie będę się oddawał przy omówieniu postaci w takie detale, natomiast jedno, co jest pewne, jest to postać, która jest świetnym szermierzem, jest charyzmatyczna, jest bardzo, bardzo groźna. On jest szefem frakcji. Jego prawą ręką jest Esau, czyli oficer kozacki Anton. Anton był jego nauczycielem szermierki, był jego wychowawcą. Jest on takim charyzmatycznym dowódcą mołojców, czyli piechoty kozackiej. Ma specjalne zasady, które sprawiają, że ci mołojcy są, będą co do zasady dość niezdyscyplinowani i hałaśliwą gromadą. On, dzięki temu, że mamy go na planszy, oni są zdecydowanie bardziej skuteczni. Sam w sobie jest dobrym szermierzem, walczy dwoma brońmi, czyli ma szablę i nadziak. Kolejną postacią we frakcji kozackiej to Horpyna. Horpyna to jest taka zdrowa dziewoja, bardzo, bardzo postawna, jest kochanką Bohuna, jest w niego ślepo zapatrzona i jest taka specjalna zasada, właśnie, która w grze to reprezentuje. Horpyna jest dosyć specjalną postacią, dlatego że jest wróżbitką. Wróżbici mają cały szereg takich zdolności, dzięki którym mogą manipulować dekiem kart, nie tylko posiadaczem, czy nie tylko gracza grającego kozakami, ale także przeciwnika. Jest to bardzo pomocne w czasie rozgrywki i to jest bardzo ważny właśnie model w frakcji kozackiej. On oczywiście jako wojownik, to nie przesadzajmy, nie jest specjalnie skuteczny, natomiast jest bardzo takim ważnym asetem. Kolejna postać to z kolei taki pomocnik Horpyny, czyli Czeremis. Tak naprawdę postać owiana tajemnicą, niewiele wiadomo na temat tej postaci. Wiadomo, że jest to karzeł, jest garbaty, jest okaleczony, ma ucięty język, nie wiadomo dlaczego. Jest bardzo mroczną i złą postacią. W grze jest świetnym strzelcem, tak jak w filmie, tak jak na kartach powieści. Jest świetnym strzelcem, jest bardzo, bardzo groźny. Co jest dość istotne, zdecydowaliśmy dać mu zły charakter, co ma też dość duży wpływ na jakby budowanie frakcji kozackiej całej bandy. Zwykłymi żołnierzami u kozaków są mołojcy.
Mołojcy, mamy trzy wzory mołojców, trzy różne figurki. Mołojcy jako postacie w grze charakteryzują się przede wszystkim tym, że są zwinni, czyli mogą się poruszać na skos. Jest to dosyć, dosyć pomocne, bardzo pomaga w różnych sytuacjach taktycznych w czasie rozgrywki. Nieźle strzelają, także to są dosyć, dosyć ciekawe postacie. Zresztą w każdej frakcji staraliśmy się, aby te postacie tych zwykłych żołnierzy, komunersów były w jakiś sposób unikatowe. Słuchajcie, czyli to mamy postacie, które znajdują się w pudełku głównym. Wszystkie te postacie znajdziecie w tym pudełku rebeliantów Bohuna. Ono zawiera 7 modeli, kartę frakcji i oczywiście karty wszystkie postaci. Karty postaci pewnie widzieliście na zbliżeniach w czasie filmiku. Słuchajcie, teraz jeszcze takie dosyć ważne zasady, jeżeli chodzi o samych kozaków. Zasady frakcji. To jest to, że są hałaśliwi. Żeby to odzwierciedlić, kozacy mają opcję dobierania dodatkowych kart w momencie, kiedy strzelają. Czyli jak widzicie, dosyć łatwo. Jeżeli wystrzelimy, możemy dobrać kartę, czyli dosyć jest to proste. Oczywiście jest to ograniczone do 2 razy w turze, natomiast jest to stosunkowo łatwe do osiągnięcia. Jest to łatwiejsze na przykład niż w przypadku Polaków czy Francuzów. Teraz kolejnym zestawem, który się pojawi wraz z pudełkiem podstawowym, to jest pudełko dodatkowe mołojców. W środku znajdziemy 3 postacie. To są te same figurki, które mamy w pudełku podstawowym. Natomiast do nich są dodatkowe karty. Oprócz tego, że możemy tych kozaków wystawić jako zwykłych mołojców, to mamy jeszcze opcję, aby wystawić ich jako mołojców weteranów, którzy różnią się tym, że po prostu są odważniejsi, czyli mają wyższą cechę hart ducha oraz lepiej strzelają. Dodatkowo mamy też opcję wystawienia dziesiętnika. Dziesiętnik z kolei ma zasadę specjalną dowodzenie, które pozwala skutecznie jakby naszym kozakom na polu bitwy po prostu być skuteczniejszymi i bardziej godnymi <laughs> zaufania. Teraz tak, jeżeli chodzi o plusy i minusy całej frakcji. Plusy. Kozacy są bardzo, powiedziałbym, elastyczni i dzięki temu, że mają dużo postaci ze zwinnością, bardzo łatwo manewrujemy na polu bitwy, na planszy. To jest coś, co daje im wyjątkową, wyjątkową przewagę. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest łatwe dobieranie kart, o których wspominałem, czyli ta zasada, że są głośni, kiedy strzelają, dobierają karty. Kolejne rzeczy to są też uniwersalni, czyli mają dobre modele do walki wręcz, czyli Bohuna i Antona.
I mają świetnego strzelca, czyli Czeremisa. Oczywiście kozacy sami sobie, Mołojcy też mogą strzelać. Natomiast Czeremis nie dosyć, że dobrze strzela, to jeszcze ma zasadę szybkie ładowanie, czyli praktycznie jeżeli nam się powiedzie, może strzelać co dwie tury. To jest bardzo, bardzo korzystne. No i oczywiście nie można zapomnieć o tym, że mają jakby w podstawie frakcji model z wróżeniem. Jest to wyjątkowa, wyjątkowa rzecz, dlatego no Polacy, czy Francuzi, czy Osmanowie nie mają takich modeli, wobec czego to jest coś, co jest zdecydowanie ich plusem. Jako minus frakcji są stosunkowo ubodzy, czyli na rebelianci Bohuna mają tylko 4 krajcary, które mogą poświęcić na zakup dodatkowego ekwipunku, a to jest po prostu no, niedużo. Natomiast kolejnym jakby ograniczeniem i wadą frakcji kozackiej jest to, że mają ograniczony, mały wybór dostępu do najemników. Nie mogą brać postaci, nie mogą mieć w swojej frakcji postaci dobrych i złych. Czyli jeżeli wystawimy złego Czeremisa, a wystawimy go, bo jest po prostu świetny, no to już nie możemy wziąć żadnego najemnika, który jest po prostu dobry. Poza tym nie możemy brać postaci praworządnych. W przyszłości jeszcze będę omawiał kolejne zestawy najemników. To będę mówił, kiedy będę mówił o rabinie i Natanie, który i jego tworze, czyli Golemie, to też się dowiecie, że oni nie mogą wystawiać rabina, dlatego że no, w czasie powstania Chmielnickiego Żydzi bardzo ucierpieli na Ukrainie, no i Natan po prostu sam ratował życie uciekając, wobec czego też na pewno do samych kozaków nie dołączył. Słuchajcie, to jakby o samych kozakach to tyle. W przyszłości będzie zestaw oczywiście jakby bohaterów dodatkowych do tej frakcji, który zawiera Azję, który kozakiem nie był, ale był Tatarem, czyli sojusznikiem kozackim, oraz postać Andrzeja Kmicica. Z tym, że zdecydowaliśmy się dodać Kmicica do kozaków, było bardzo wiele kontrowersji i wielu graczy powiedziało nam liberum veto, natomiast byliśmy bardzo konsekwentni. Słuchajcie, no nie jest to gra historyczna, nie jest to gra opierająca się ściśle o tym, co wymyślił Sienkiewicz, jest to pewna wariacja na ten temat, dlatego zdecydowaliśmy, że Kmicic będzie takim wagabundą, rebeliantem, po prostu buntownikiem, który do tych kozaków dołączy. Ale o tych postaciach więcej opowiem Wam przy okazji kolejnego filmiku. Zgodnie z obietnicą parę słów uchylam rąbka tajemnicy od tego, co będzie dalej. Jak wiecie, gra jest rozwijana i gra będzie rozwijana i tworzymy już cały czas nowe rzeczy. Dzisiaj opowiem Wam o pierwszej postaci z nowego dodatku. Jest to Gerard Thibault de Avarnes. To będzie pierwsza postać, która pojawi się w dodatku, który nazywa się Ostrza Światła i Ciemności. Thibault to Ostrze Światła, czyli postać, która będzie walczyła po stronie dobra. Krótka historia. Jako młody chłopak urodził, on jest Holendrem, jako młody chłopak był bardzo chorowity, praktycznie nie wróżono mu zbyt długiego życia i jego ojciec mawiał, że co noc walczy ze śmiercią. No i rzeczywiście walczy ze śmiercią.
I z tą śmiercią co noc udawało mu się wygrywać. I już od dziecka przejawiał ogromne zainteresowanie szermierką. I widząc to, rodzice stwierdzili, że warto go rozwijać w tym kierunku. No i rzeczywiście wykazał się niebywałym talentem. Wkrótce przerósł wszystkich nauczycieli, których rodzice byli w stanie mu zapewnić. I wtedy, gdy był już młodym człowiekiem, dwudziestokilkuletnim, wysłano go z misją do Hiszpanii, gdzie miał dbać o interesy rodzinne. I tam doszło do spotkania, które zmieniło życie Thibaut. Otóż spotkał się z pewnym starcem o nazwisku Jeronimo Sanchez de Harenza. Był to wielki mistrz zakonu Szaty Chrystusa. I jednocześnie człowiek ten wymyślił sztukę szermierczą, która nazywa się Varadera de Destreza. I doszło do takiego spotkania, w którym po prostu ten starzec potrącił Thibaut. Thibaut młody, wiadomo, gorąco krwisty, się bardzo zdenerwował i doszło do takiego sprowokowanego przez Thibaut pojedynku, który ten starzec wygrał za pomocą zwykłej drewnianej laski. Oczywiście Thibaut był bardzo zaskoczony, myślał, że już mimo młodego wieku stał się już niesamowitym mistrzem szermierczym, natomiast jak się okazało, odebrał lekcję pokory od zwykłego staruszka. No, jak wiecie, jak już powiedziałem, to nie był to zwykły staruszek. Zafascynowany, zawstydzony, zafascynowany w ogóle tą sytuacją, po prostu przystał na propozycję starca, że ten go będzie uczył. No i na wiele lat zniknął jakby z życia publicznego, zaszył się w zakonie, gdzie po prostu uczył się szermierki. Po czym pojawił się na dworze Maurycego Orańskiego, gdzie wziął udział w pojedynku, w turnieju szermierczym. Ten turniej wygrał. Po tym turnieju w ogóle rzucił wyzwanie wszystkim, że przez 3 dni będzie przychodził na dziedziniec, gdzie będzie można go wezwać na pojedynek i przez 3 dni toczył te pojedynki i na koniec każdego dnia schodził z tego po prostu bez draśnięcia, za każdym razem był zwycięski. To zrobiło oczywiście ogromne wrażenie na dworze. Wkrótce zlecono też mu prowadzenie szkoły szermierczej oraz także zdecydował się na napisanie traktatu. Cały czas, w tym czasie, mimo tej chwały, która niego spłynęła w związku z tym takim mistrzem, po prostu zachował wiele skromności, był człowiekiem bardzo pobożnym i wraz z wiekiem po prostu zachował się jak asceta, żył w pobożności, oddawał się medytacjom. Jednocześnie wielokrotnie znikał, nikt nie wiedział, gdzie w tym czasie bywał. Skąd się wziął w Wiedniu? Otóż no w momencie, kiedy dzieje się akcja gry, Thibaut już jest starcem, ma 80 lat, jest absolutnie niekwestionowanym mistrzem ostrza.
I objawił mu się archanioł i powiedział mu, że Thibaut powinien pojawić się w Wiedniu, gdyż tam on jako niezrównany mistrz ostrza będzie miał szansę skrzyżować swój rapier z rapierem i z ostrzem największego wroga ludzkości. No, oczywiście, jako że objawiono mu wolę Bożą, więc Thibaut zebrał się i zebrał swoje rzeczy i pojechał właśnie do Wiednia na spotkanie z przeznaczeniem. O tym, kto będzie przeciwnikiem Thibaut i jaka jest dalsza opowieść, dalsza część tej opowieści, opowiem Wam w kolejnym filmiku, gdzie pokażę Wam kolejną postać do naszej gry. Słuchajcie, jeżeli w ogóle Was interesują tego typu opowieści, interesują Was to, co wymyśliliśmy, ten świat, który stworzyliśmy, bo jak wiecie, to nie jest XVII wiek, tylko XVII wiek, który sobie wymyśliliśmy, to warto zerknąć do czegoś takiego jak nasz artbook. Nazywa się to artbook, <laughs> ale oczywiście nie skupiamy się na samych grafikach. One są doskonałe. Tak jak powiedziałem, grafiki do artbooka zostały stworzone w większości przez pana Marka Szyszkę. Natomiast część zrobiła także Monika Sochocka i Monika też jest odpowiedzialna za to, że ten artbook ma taką przepiękną formę graficzną. Natomiast jeżeli chodzi o warstwę taką merytoryczną, w artbooku opisujemy każdą postać, opisujemy każdą frakcję i po prostu zawieramy jej historię, motywy i mówimy, skąd się w tym Wiedniu i skąd się w naszej grze wzięła. Jeżeli Was taka artbook zainteresuje, to też możecie go znaleźć. Link do naszego sklepu w opisie filmu. Słuchajcie, to na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli Was interesują, jeżeli Was ten filmik zainteresował, to bardzo Was proszę o kliknięcie lajka oraz subskrypcję. Dzięki temu będziecie mogli dostawać powiadomienia o kolejnych filmikach. Dziękuję Wam bardzo. Na razie, cześć.
Korbynko, kochanie, weź to tak tu pitule troszkę, bo kosturem dostaniesz, albo czeremis ci odstrzeli, prawda, nos. O, jesteś po prostu jesteś nieugiętą kobietą, idę sobie.